Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Meister. Dzisiaj, czyli w piątek, ósmego listopada, potwierdzono powrót teleturnieju Va banque do Polski. Va banque był emitowany w dwójce w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć do dwa tysiące trzy, prowadził go Kazimierz Kaczor, no i teraz po siedemnastu latach właściwie wraca do telewizyjnej dwójki. Emisja, e, ma się odbyć, e, ma się rozpocząć wiosną przyszłego roku, dwa tysiące dwudziestego roku, dlatego to już można oficjalnie powiedzieć, że to będzie powrót po siedemnastu latach, a nie po szesnastu. E, no i cóż, jedno jest pewne. Nowej, nowej wersji teleturnieju Va banque na pewno nie poprowadzi Kazimierz Kaczor. Ani, być może, bo takie, taka informacja obiła mi się o uszy, e, jednak nowym gospodarzem nowej wersji teleturnieju Va banque ma nie być również Maciej Kurzajewski. Ma to być ktoś zupełnie inny. No cóż, pan Kazimierz Kaczor dobiega osiemdziesiątki, no i wątpię, czy jednak byłby w stanie, e, no w stanie może był, byłby, tylko czy ma ochotę na ponowne prowadzenie tego teleturnieju. Kurzajewski do tego programu się nie nadaje. Kurzajewski, czego się nie chyci, to kładzie. E, chwycił się The Wall, The Wall położył. Obawiam się, że Kurzajewski byłby jedną z potencjalnych przyczyn upad- prędkiego upadku nowej wersji teleturnieju Va banque. No ale Kurzajewski to tylko jedna, jedna rzecz. Druga rzecz to pora emisji. E, godzina osiemnasta pięćdziesiąt pięć, od poniedziałku do piątku. Va banque musiałby rywalizować z jednym z dziesięciu. A to jest praktycznie niemożliwe. Ponieważ już był taki przypadek, nie wiem czy pamiętacie, rok dwa tysiące siedemnasty. Na jedynce był, była Jaka to melodia i na dwójce jeden z dziesięciu. O tej samej porze, osiemnasta pięćdziesiąt pięć. Jaka to melodia miała tak złe wyniki w pojedynku z jednym z dziesięciu, że musiano przywrócić starą porę emisji, czyli po Teleexpressie. Va banque czeka to samo. Jeżeli Jacek Kurski nie zmieni swojego zdania i nie przeniesie emisji na jakąś ludzką godzinę, na przykład choćby na godzinę dziewiętnastą trzydzieści pięć, czyli e, zamiast powtórek Barw Szczęścia, e, albo na szesnastą trzydzieści, e, czyli zamiast powtórek Familiady, to ten teleturniej siądzie po pierwszym sezonie. Dlatego, że nie wytrzyma rywalizacji z jednym z dziesięciu. Nie ma takich szans. No bo z jednym z dziesięciu w Polsce nie wygra nikt. Nie dała rady jaka to, jaka to melodia, Va banque również nie da rady. No i cóż, można jeszcze na ten temat powiedzieć. Teraz jest w ogóle co, ciężko cokolwiek powiedzieć, ponieważ no nie znamy takich konkretnych szczegółów, tylko wiadomo to, że Va banque wraca, że emisja wiosną dwa tysiące dwudziestego roku na starej antenie telewizyjnej dwójki.
No i ogólnie no ciężko cokolwiek powiedzieć, skoro się jeszcze nawet szczegółów nie poznało. E, tylko, tak jak mówię, godzina emisji. Trzeba to zmienić, bo inaczej będzie klapa. No i na szczęście, jeżeli plotki się potwierdzą i rzeczywiście Kurzajewski nie dostanie tego teleturnieju, e, to wtedy no jest jeszcze szansa, że Va banque może z tym jednym z dziesięciu jakąś tam walkę nawiązać. No i e, tak sobie podydywagujmy. Kto może prowadzić nową wersję Va banque? Jeżeli nie Kazimierz Kaczor, no to ja mam osobiście jednego faworyta. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale no to jest moja opinia. Ten program też służy do tego, żeby wyrażać moje opinie. Moim zdaniem nowym gospodarzem teleturnieju Va banque od roku dwa tysiące dwudziestego powinien zostać Przemysław Babiarz. Przemysław Babiarz, dziennikarz sportowy. E, chyba miał na koncie jakiś teleturniej kiedyś tam stawka większa niż szycie, czy coś w tym stylu. Coś tam pamiętam z okresu, z okresu dzieciństwa, ale tak nie za bardzo. W każdym razie Przemysław Babiarz to jest prezenter, dziennikarz, który coś sobą reprezentuje. Posiada swoją jakąś tam wiedzę, no jak nie jakąś tam. On to jest człowiek o naprawdę sporej wiedzy, czy to historycznej, czy to sportowej. E, potrafi prowadzić na bardzo dobrym poziomie różne programy telewizyjne, różne gale, mistrzów sportu, et cetera, et cetera. E, znakomity komentator, czy to lekkiej atletyki, czy to skoków narciarskich. Dlatego moim zdaniem świetnie pasowałby do nowej wersji teleturnieju Va banque. Zgadzacie się ze mną, czy też nie? Piszcie w komentarzach. Na teraz już Wam dziękuję za uwagę, czekamy na dalszy rozwój wypadków. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. Cześć!